Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj znów spróbujemy wraz z moją siostrą polecieć na Słowację. Jest i moja siostra.
Siema!
No i powiedz, co dzisiaj będzie.
Dzisiaj będziemy, postaramy się polecieć na Słowację, tym razem, żeby nic złego się nie wydarzyło i żeby żadnych wypadków nie było. Po prostu chcemy normalnie dolecieć, żeby wreszcie w spokoju spędzić wakacje.
Właśnie. Tak. Mam nadzieję, że nam się to uda, bo ostatnim razem się nie udało. Pamiętacie ten film?
Pan...
Jeśli nie, no to zamieszczę wam linka w karcie w filmie. A na razie idziemy do tramwaju, aby podjechać do naszego gate'a.
Poczekaj, który to piętro? A to.
Ty prowadzisz.
Dobra.
O, dosiadam i jedziemy.
Ale ten tramwaj popyla.
No i to jak? W ogóle się klapy renderują tam u góry.
Nie wiem. Wow.
Już jesteśmy na naszym przystanku i wychodzimy. Chodźmy do windy, pojedziemy na pierwsze piętro. O, schody ruchome.
To no dobra. Świetnie. To nie będzie chyba nasz samolot. Coś tak sądzę. Oj, nie będzie, nie będzie.
No tak, to nie jest on.
Ach, nie ma.
Bo to jest A trzysta dwadzieścia z tego, co widzę.
Właśnie, więc nie powinno to tak. To widać nie będzie tu. Dobra, dobra.
No tak, to nie tu.
Em, dobra. Em, przepraszam, czy nasz em, linii lotniczych Red będzie tam dalej?
Tak.
No to świetnie.
Jest i on. No dobra, mam kartę pokładową, no to idziemy.
Jej.
Już się nie mogę doczekać.
Ja też bardzo.
Okej, to teraz ja wsiadam.
No i ten lot powinien być bardzo udany.
No właśnie. Tam w ogóle był A trzysta dwadzieścia.
Pasażerowie, proszę o dorzucanie już dobrych rzeczy na wypadek, gdyby się stało jakieś nieszczęście, bo nie jesteśmy pewni, czy będzie wszystko dobrze, bo w ostatnim locie można tak powiedzieć, że był ogromny wypadek i nie jesteśmy pewni, czy teraz też pójdzie nam dobry lot, czy zły, więc proszę szykować.
O, fajny komunikat.
Coś, co się dzieje?
No właśnie, ja czuję, że tak coś śmierdzi i...
Tracę opanowanie!
O nie, o nie, o, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
O nie, o nie, tracę, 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 o nie, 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 nie!
O, zacina się samolot! Nie! Co się dzieje?
Nie, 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 nie!
Co się dzieje? Nie, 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 nie! Proszę nie, proszę nie! Nie! Nie!
Ach, co się stało?
No właśnie, krew. O nie!
Co?
Samolot się pali!
O, się pali. Tragedia. Nasz lot znowu nie będzie udany.
No właśnie. Niedługo te linie upadną, jak tak będzie.
No właśnie, tragedia.
O nie.
Planowałam ten lot bardzo udany. Czy my kiedykolwiek dolecimy na porządek?
O nie, palę się, palę się, palę się!
Nie, nie, proszę nie, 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 ja też nie, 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 nie.
Napij się wody, napij się wody!
Nie, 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 ale gorąco, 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 gorąco. Uff.
Chłodno jest w ogóle, jakieś chyba, z tego co wiem, to jest chyba minus jeden stopień.
Dlaczego ten lot tak musiał się nie udać? <laughs> Jaka tragedia.
O nie, nie spadaj, nie, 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 o nie, spadam! O, spadłem i zginąłem. Ja cię, no naprawdę.
Ojeju. Może jedynie mi się jeszcze uda przeżyć, no nie wiadomo.
A w tym odcinku to już na tyle, dlatego ja się z wami żegnam i trzymajcie się, cześć!